Cześć, tu Chris, oglądacie eska TV, hity na czasie. Właśnie zaczynamy kolejny program School Lista, tym razem z czwartego LO w Kaliszu. Jak zwykle będą najlepsze teledyski i pozdrowienia od tych uczniów, którzy machają teraz do kamery. Zaczynamy! Oglądacie eska TV, hity na czasie, to jest kolejna School Lista na naszej antenie, a koło mnie jest, która uczy się w...
Roxana. Czwartym liceum ogólnokształcącym w Kaliszu.
Jak szybko odpowiedziałaś, co charakteryzuje właśnie czwarte LO?
Młodzież, która jest naprawdę bardzo świetna, <laughs> śmieszna.
Śmieszna też!
Śmieszna też, bardzo fajna. Ludzie są bardzo przyjazni i jest fajnie. Ogólnie nauczyciele też są bardzo fajni, także
A do jakiej klasy chodzisz?
do humanistycznej drugiej C, którą pozdrawiam bardzo serdecznie teraz.
No właśnie, pozdrowieni.
Machają tak.
Tak. A masz tu ulubioną koleżankę?
No jest, niestety dzisiaj ich nie ma, ale tam jest moja grupka, siedzi tam na końcu.
Tam z tyłu. Cześć dziewczyny. To pewnie dla dziewczyn wybierzesz sobie jakiś teledysk spośród tych, które masz przed sobą. Jestem bardzo ciekaw, co to będzie.
Enej Lili.
O, szybki wybór. Dlaczego akurat Enej?
Lubię tą piosenkę, taka bardzo wpada w ucho.
A pamiętasz refren?
Tak smakuje, nie, to nie to.
Tak smakuje życie to kolejny singiel tej formacji.
Ja namaluję Lili na niebiesko, tak? Coś takiego, coś tam.
No nie do końca, namaluję liczenie. Ale okej, zagramy ten kawałek specjalnie dla ciebie. Pozdrowione dziewczyny. Chcesz jeszcze coś dodać?
Pozdrowione dziewczyny, pozdrowiona cała klasa, pozdrowieni wszyscy nauczyciele z czwartego liceum ogólnokształcącego wraz z dyrekcją oraz pozdrawiam swoją rodzinę.
No, <laughs> myślałem, że tylko wymienisz to, co było. Okej, gramy muzycznie Enej Lili. Ciąg dalszy z School Listy już za chwilkę. W każdej szkole istnieje taka instytucja jak samorząd uczniowski, a koło mnie przewodniczący w czwartym LO w Kaliszu. Cześć.
Dokładnie, cześć.
Jak masz na imię?
Dawid?
No to w takim razie chyba najlepiej znasz tę szkołę.
Wydaje mi się, że tak.
Co jest tutaj najlepszego?
Wszystko. Mamy super nauczycieli, dyrekcję, z którą samorząd naprawdę może się dogadać. Uczniowie też są naprawdę spoko, także
Okej, jako samorząd działacie, robicie jakieś akcje fajne?
tak. Oprócz tego, że prawda, działamy praktycznie dla uczniów, to organizujemy różne akcje.
Jakie?
Teraz na przykład mamy pomysł, Żeby pomóc naszemu absolwentowi zorganizować koncert charytatywny.
No.
Mamy nadzieję, że się to uda.
A jakieś muzyczne akcje?
Mamy radiowęzeł. <laughs>
No proszę. Co tam robicie?
No, puszczamy muzykę. Taką najnowszą.
Czyli hity na czasie.
Tak, dokładnie.
Świetnie się składa. Przed tobą właśnie takowe hity na czasie. Możesz sobie wybrać to, na co masz ochotę i oczywiście pozdrowić swoich znajomych.
Pozdrawiam całą rodzinkę. Liceum Paderewskiego oczywiście, a w szczególności klasę drugą C.
Okej, pozdrowienia poszły. W takim razie czas na teledysk. Co mamy zagrać?
To może coś strzelimy? Może to.
To, czyli DJ Antoine. Proszę bardzo. Klikamy play i oglądamy. Oglądacie eska TV, hity na czasie, to jest program School Lista, dziś prosto z czwartego Elowy.
Patrycja?
To było najlepsze. W Kaliszu. A mówiła Patrycja. Super. <laughs> Już mi się podoba. Obok Patrycji jest...
Paulina.
Myślałem, że Kalisz, <laughs> ale dobrze. W jakiej jesteśmy klasie?
Pierwsza C.
Myślałem, że w Kaliszu. <laughs> Okej. Dziewczyny, przed wami hity na czasie, teledyski, ale nim sobie wybierzecie coś, na co macie ochotę, pogadajmy na temat tego, czego się tutaj uczycie. A widzę, że temat 46. lekcji brzmi formy zatrudnienia.
Tak.
<laughs> Okej, to jest przedmiot jaki?
Przedsiębiorczość.
Coś na temat przedsiębiorczości?
Nie jesteśmy w temacie dzisiaj <laughs> troszeczkę.
Czyli tak zwane nieprzygotowanie. Zgłoszone?
Jeszcze nie.
Pięknie. Ile macie takich NP?
Dwa chyba. Albo jedna. <laughs> Nie wiem.
A wykorzystałaś już?
Wszystkie.
Ty?
Jeszcze żadnego.
O, no to nieźle. To dzisiaj poleci pierwsze, tak? Chyba że zrobię ci krótką kartkówkę, na przykład, no nie wiem, jakieś pytanie. Ja też nie jestem przygotowany. Dobrze. Co to jest zatrudnienie? Okej, nie wiesz, pała, ale w nagrodę od Chrisa możecie sobie wybrać teledysk. Jest ich tutaj sporo, także do wyboru, do koloru. Pozdrowienia na antenie, także mile widziane.
To ja chcę pozdrowić mojego chłopaka. I Bartek.
Który ma na imię?
I Agnieszka Koszele siedzi tam z tyłu. <laughs>
Tam z tyłu siedzi i macha, tak? Jest, okej, jest Agnieszka z tyłu. Kogoś jeszcze pozdrawiamy?
Tak, pozdrawiamy Olę, tak, naszą famous koleżankę. O tak właśnie. <laughs> Ja chciałam jeszcze pozdrowić osoby z Koźminka, Monikę, Agę i no, całą klasę naszą. <laughs>
Okej, przypomnijmy, to jest klasa.
Pierwsza C.
Okej. Teledysk, który już teraz zagramy na antenie eska TV, nosi tytuł...
To może niech będzie Rihanna Stay.
Proszę bardzo, gramy na życzenie, tylko w School Liście w eska TV.
W każdej szkole są talenty, jedne muzyczne, drugie aktorskie i wszelakie inne. W czwartym LO w Kaliszu wszyscy powiedzieli mi, żebym znalazł właśnie tę parę. Ola i...
Ćwiras.
Co robicie dokładnie?
A ja śpiewam.
A ty?
Beatboxuję.
No to dajcie taką małą próbkę.
Okej.
3, 4. Koleżanka?
When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see.
To w takim razie teraz ja mam coś dla was. Hity na czasie, najnowsze teledyski. Proszę bardzo, może coś akurat wam się spodoba?
Mam nadzieję, że będzie moja piosenka. Mam nadzieję, że będzie moja piosenka.
Okej. W międzyczasie możecie kogoś pozdrowić oczywiście.
A to ja pozdrawiam serdecznie wszystkich znajomych.
Okej, dorzucasz coś?
Tak, oczywiście ja pozdrawiam moją przyjaciółkę Dominikę i drugą Dominikę, Paulinę, Banana, Budynia <laughs> i mojego chłopaka Mateusza.
Okej.
No i co tam wybierzemy?
No właśnie, co tam wybierzemy? W School Liście.
Tak.
Proszę bardzo.
No to dziś.
Disclosure.
Tak, lubię to.
Proszę bardzo. Gramy.
Okej.
Lacz w eska TV. Nadszedł ten moment, kiedy muszę powiedzieć Państwu do widzenia, ale wcześniej kolega Jezior wybierze sobie teledysk i pozdrowi swoich znajomych w School Liście w eska TV Hity na czasie.
Teledysk wybrałem. To będzie, szukam, szukam, szukam. O, tutaj jest ładna pani.
Ładna pani w teledysku Michael Mind Project. To taki niemiecki DJ, kojarzysz?
Nie, nie kojarzę w ogóle, ale spodobał mi się ten obrazek właśnie z tą panią.
No, za chwilkę zobaczycie na waszych ekranach. Faktycznie bardzo ładna dziewczyna. Powiedz mi, co jest ciekawego w czwartym LO?
W czwartym LO lepiej zapytać, co nie jest ciekawego w naszej szkole.
Nie no, nie mówmy o tych złych rzeczach.
Bo tutaj nie ma złych rzeczy, dlatego.
<laughs> To dobrze.
Tutaj wszystko jest fajnie, wszystko gra, fajni nauczyciele. Oczywiście fajni ludzie, pozdrawiam moją klasę, drugą E.
Kogoś w szczególności? Jakiegoś ulubionego kumpla, czy może dziewczynę masz tutaj, nie wiem.
No, nie mam tutaj dziewczyny, ale bym pozdrowił jedną dziewczynę. Nie stąd.
Nie, stąd nie, okej. Skąd w takim razie?
Nasze dziewczyny też pozdrawiam oczywiście, chociaż nie są liczne, będą w naszej klasie. Pozdrawiam mamę, tatę, Magdę.
Gessler?
Magdę Gessler też pozdrawiamy. Wszystkich znajomych i słuchaczy oczywiście eska TV.
Okej, słuchaczy, nawet widzów też. Świetnie. To jaka ta dziewczyna w takim razie chodzi ci po głowie?
No powiem ci, że ładna.
No co ty?
No trudno, żeby nie była ładna blondyna, taka no powiem ci fajna.
Jakieś imię ma?
A ma.
Jakie?
Nawet Magda.
Nawet Magda. No dobrze, to niech będzie ta Magda, blondyna i szczupła. Nie wiem, czy myślimy o tej samej. Michael Mind Project na zakończenie School Listy. To co, Jezior, żegnamy się, tak? I zapraszamy na kolejną School Listę, oczywiście w eska TV. Więcej szczegółów na naszej stronie internetowej. Pamiętasz? www?
Tam www, zgaduję, że eska TV.
Świetnie, dokładnie taka strona. Do zobaczenia.